Siemka, witam Was w odcinku. Chciałem Wam pokazać, jakie znalezisko dzisiaj mi wpadło, znalazłem. Wielu, co mnie ogląda, no to wie, że często różne rzeczy znajduję. Ale ostatnim czasem nie robiłem filmów z tego, co znajdowałem. Zrobiłem sobie tak dość długo przerwę. Ale teraz od czasu do czasu wrzucę. Ale dziś było mega znalezisko. Zobaczcie, talerzyki srebrne lub posrebrzane na sto procent, bo sprawdzałem cieczą. Mocna czerwień jest. Nie chciałem tego rysować, bo naprawdę szkoda jest, żeby tego nie uszkodzić. Myślę, srebro pełne to nie jest na sto procent, ale posrebrzane jest i to dość. Firma to jest, już Wam pokazuję, B S V. Sekundkę, muszę zobaczyć jeszcze. To tak, B S V sztemple ma. Więc zobaczę jeszcze, co z tym będę robił, może to sobie zostawię. Albo komuś sprzedam, albo nie wiem, na odzysk srebra, nie wiem jeszcze. Ale bardzo fajne talerzyki, sześć sztuk. Zobaczcie, jak one się świecą, naprawdę mega. Tak jak mówiłem, wiele osób jak mnie zna, to wie, że ja różne rzeczy znajduję. Bo tutaj u nas, jak są tak zwane wystawki, to niekiedy można cuda znaleźć. Najbardziej mi się podoba ten dzbanek tutaj. Jego w ogóle nie rysowałem, tylko letko cieczą sprawdzałem, też jest czerwony. Jutro pojadę do jubilera, sprawdzę sobie go, a nuż może ze srebra, bo nie umiem nigdzie żadnego stempla znaleźć. Jak widzicie. Jeszcze do tego to jest chyba porcelana. Nie znam się na tych znaczkach porcelanowych, bo nigdy mnie to nie interesowało. Ale naprawdę bardzo fajny. I jeszcze do tego były dwie łyżeczki do torta i zwykła, pozłacana. Nie wiem, czy to tak będzie widać tutaj w kamerze, ale nawet jest napisane, że dwudziestoczterokaratowym złotem pozłacana. Fanty naprawdę bardzo fajne. I taki dzbaneczek z mosiądzu. A co najlepsze, co wam pokażę, to normalnie pękłem zegarek. Jeszcze był w kartonie, bo to było dużo rzeczy. Jeszcze miedź była, takie te, ale nie wyciągałem tego. Wiecie co najlepsze? Zegarek z Rolexa niby. Ale jest to podróba. To widać na pierwszy rzut oka. Się pytałem takiego jednego mojego znajomego.
Też od razu powiedział, że to jest fake. No ale samo to był wrzucony, jeszcze do tego uszkodzony, bo on nie chodzi w ogóle. Mechanizm ma automatyczny, bo sprawdzałem, ale uszkodzony. No ktoś sobie zrobił taki prezent fejkowy. To miał, popsuł mu się i chyba wyrzucił. Zostawię sobie na pamiątkę, bo lansować się takim niestety nie będę. No jak widzicie, takie fanty, nie? Naprawdę niekiedy fajne cuda idzie znaleźć. Często tak już nie zbieram jak kiedyś, ale jak jadę niekiedy i widzę coś ciekawego, no to wiadomo, się zatrzymię, zerknę. I dzisiaj akurat taki strzał fajny. Najbardziej to mi się te talerzyki i te kieliszeczki podobają. One są mega. Więc co, to byłoby na tyle. Oczywiście, jak Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się do następnego. Mam nadzieję, że będę więcej filmów robił. Pozdrawiam Was, hej.